Siemanko, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Ja jestem Xitosek, a to jest Ark Survival Evolved i dzisiaj pomyślałem, że pójdziemy sobie po Sabertootha, czyli po tygrysa szablozębnego po polsku, a z czego, że dawno live'a nie było, ani odcinka żadnego, no to można sobie coś nagrać. Na początku to strzały mamy, czyli dobrze. Ogólnie to jak ktoś nie widział, to byłem na Crystal Isles po wywerny i tu mam tropikalną i tak dalej. Plus póki nie mam lodówki na krajopody, to tutaj są. Więc żeby nie było przykładowo, że zcheatowałem, bo nowi widzowie mogą tak powiedzieć, ci, którzy nie wiedzą co i jak. To nie jest cheatowane, to jest po prostu, po prostu się przeniosłem na Crystal Isles. Z Crystal Isles na, na Crystal, na Krystalu wziąłem, oswoiłem sobie te wywerny i najzwyczajniej w świecie przeniosłem. I co się działo przy, poza odcinkami? No, poza odcinkami zdobyłem sobie kill off sto pięćdziesiąt damage'a, jakiś nie za mocny, ale jest. Blueprint na kuszę i który mi bardzo może pomóc przy okazji. No bo kusza się bardzo przydaje, a niektóre dino są denerwujące i mo- mogą łatwo zginąć, a tak przykładowo gryfy. Im więcej damage'a ma kusza, tym lepiej, dlatego jeśli chcecie oswajać gryfy, tak, to nie róbcie tak jak ja. I ogólnie pozbierałem sobie materiały, znaczy nie materiały, jagódki i mięso ogarnąłem i robię sobie powoli narkotyki, żeby na kolejne odcinki było, żeby na odcinkach nie ogarniać i tak dalej. O, a czemu nie łapię? Czekajcie. Stanę sobie tutaj, a wywerna tutaj bliżej, chociaż niepotrzebne to jest, ale bliżej wezmę. Zawsze jakiś bonusowy level dojdzie. I przy okazji, yy, skąd mam blue, nie, no w sumie blueprint ze zrzutu, ale skąd mam przykładowo kill off, skąd mam coś tu było hełm, skąd mam tą czaszkę, skąd mam rękawice i skąd mam level na Heavy. Po prostu zabiłem sobie dwa raptory, alfy i tak samo jak mam czaszkę tutaj teraz na głowie na hełmie założoną. To jest jeszcze jedna czaszka tutaj gdzieś chyba w tej szafce powinna być. Tak, jest kolejna szafka, tutaj są dwa pazury, nie kły, miałem powiedzieć kły, ale są dwa pa-, y, pazury. Tutaj są akurat inne trofea, ale to się przyda na inne bossy. Więc co?
To można zgasić? Nie. To nie. A, tu jeszcze dużo zostało. W tym drugim. Są jagódki? A, jagódki to. I co? Po co jest Sabertooth? Ogólnie ten cel tej serii to jest, żeby przejść ogólnie Arka i oswoić wszystkie dino, jakie są możliwe na wszystkich D L C. Wszystko, co da się wykluć, czyli przykładowo werny czy coś. Wszystko oswoić, co się oswaja, wykluwa i wszystko, co się zabija, żeby ukończyć sobie trofeum. Znaczy nie ukończyć trofeum, zrobić sobie trofeum i ukończyć grę na platynę, bo ja gram na P S-ie. Więc i, yy, i po to plus Sabertoothem, oczywiście jeśli jest dobry level, można iść sobie łatwo do jaskiń, więc to się przydaje. Taki dużo dostaje, ale to w sumie zapyla. To jest dobry pomysł, ten lystro. A, i oswoiłem lystro, bo chyba nie było na odcinku tego. Żeby sobie oswoić, musimy polecieć tutaj na wprost, tylko że na drugi koniec mapy. Bo ogólnie to nie wiem, gdzie, gdzie są za bardzo. Wiem, że tam, na wulkanie mogą być. I są spadki F P S-ów, dlatego że dopiero w sumie weszłem do gry. Bo chciałem nagrać sobie odcinek z Fortnite'a, ale co chwilę mi się nie udawało. I pomyślałem, że z Arka będzie o wiele łatwiej, bo wystarczy robić swoje i tyle. Coś tu... O, Tytano! O! Tylko że ja go póki co nie oswoję i pewnie zniknie, czy coś, do czasu, kiedy ja będę miał plan go oswoić, bo bez meka się nie obejdzie. Więc niestety, ale dam jakoś radę. I nie wiem, jak to zrobić, czy złapać sobie te, tego tygrysa, czy oswoić go na miejscu, ale chyba go złapię, żeby było łatwiej. Zobaczymy sobie zrzut, bo to złoty złoty jest. Co w nim jest? Zobaczymy szybko. O, z okręgiem to może, znaczy nie może być, to będzie lepszy zrzut.
G P S, a w sumie się przyda. Pok- będę pokazywał wam przy okazji kordy wszystkie, jakie są do jaskiń. A nie to. To. Tutaj. Tutaj są bagna, to nie powinno być w ogóle. Więc tu nie ma co szukać. Oaza jest tutaj. Wulkan jest tu. Ale ogólnie mogą być przy górach, więc polecimy sobie tutaj. I tak, tu jest wulkan, tu. Tak, bo jest najwyższy. Hmm. Diplo, fajny kolorek. Uhuhu. Alfa Rex jest na szesnastym poziomie. Hmm. Szczerze to podlecę tutaj, żeby... sto dziewięćdziesiąt pięć. No w sumie nie wiem, czy to jest dużo, możliwe. Dobrze, czyli tutaj szybko sobie ogarniemy. I już wiem chyba, jaki będzie następny odcinek. Jakoś dziwnie chyba się nie, nie renderuje póki co, bo tak łyso jest, że tak powiem.
O, kotki są. <laughs> Allo, a to jest jeden taki allo eventowy. Który on ma level? szesnasty. W sumie, aj, to jest The Island, zapomniałem. dwudziesty ósmy ósmy. Uroki tego, tej pięknej mapy są. Niestety długo, długo może zająć szukanie, więc niestety najwyżej będziemy szukać. W sumie ja będę, bo jak będzie za długo się to ciągnęło, to będzie cięcie. Ale szkoda. O, notka, ale nie wiem. W sumie notkę zbiorę na wszelki wypadek. Dobrze, otworzyła się. Doedicursusa by się przydało znaleźć, ale to już... To już będzie kiedy indziej, jak sobie warzywka wyhoduję, bo jego się, z tego co pamiętam, warzywami najlepiej oswajało. Więc najzwy-, najzwyczajniej w świecie się nie opłaca. O, obsydian. W sumie. Czemu nie? Weźmiemy obsydianu sobie trochę. Mam pewien plan. A metalu leci dużo. <coughs> Obsydian jest. Weźmiemy sobie, zrobimy podest pod artefakt. Podest? Chyba podest to się nazywa. Po prostu taki stojak na artefakt zrobimy i postawimy na chacie. Oj, dużo wagi ma. Zajęte. W sumie to i to wywalimy. Tak. Kiedy to się zepsuje? Za minutę.
Aż tak dużo to tego nie potrzebuję, bo i tak się robią narkotyki, więc... A to hyenodony są. Okej. A to są allo, myślę, że to jest raptor. A dziewięćdziesiąty drugi. Git level jest. Dobra, my sobie zbierzemy jeszcze obsydianu trochę, bo nie będę tak latał co chwilę po obsydian. Co tam? Skorpion chyba. Tak, skorpion czerwony. Jest sto dwadzieścia jeden, to gites jest. Kiedy indziej będzie trzeba, to... O. Siemanko, witam po cięciu i pomyślałem, że sobie przylecę tutaj na Dead Island po tym, jak zahaczyłem wszystkie trzy góry i no nie było za bardzo levela żadnego, ale tutaj jest no też <laughs> nie powala, jest siedemdziesiąty szósty, z czego największy jaki znalazłem, więc automatycznie na pierwszy rzut niech poleci. Wezmę go sobie szybko, oswoi się go i będzie gotowe, żeby przejść te najłatwiejsze jaskinie do artef-, po artefakty. Lepszego pomysłu w sumie nie mam, bo już w sumie no z dwie godziny <laughs> szukania. Nie no, dwóch nie, bo dwie godziny ogólnie nagrywam, więc tak z półtorej godziny szukania będzie. I mi się nie chce już dłużej takiego ponad setnego, więc ewentualnie tu po drodze, jak zobaczymy coś, po dro-, coś tutaj, to no, to weźmiemy. Raptory, coś innego, Argentavisy. Tylko nie ma żadnego tygrysa. A tutaj też wątpię, że będą, więc automatycznie na bazę. Baza tutaj. Lagi leciutkie, ale to nic.
Ogólnie setny level już wbiłem. Więc co dajemy? No, oksygen niech będzie, bo nie wiem, co dawać w sumie. Jak mam już takie statystyki, które są dla mnie git, to mam tak, że myślę, czy nie dać co innego, bo i tak jak na singla to mi wystarczy. Przykładowo na P V P to wiadomo, żebym dodał staminę do trzystu H P, jak naj... I, znaczy nie, H P to już nie będzie, ale wagę jeszcze bym podbijał jak najwięcej, jak się da. Ale na singlu to można sobie statystyk-, statystykami ro-, operować tak jak się chce. Jeszcze chwilkę i będziemy, no już tutaj mamy bazę swoją. Tutaj są te bagna, tutaj, tutaj baza będzie. Ogólnie drugi raz to nagrywam, bo <laughs> pierwszy tygrys sobie pod wodą <laughs> leży, zabity. dwieście prime meata, o! Uhuhu. No, nieźle. Muszę jakoś pokombinować, bo na początku tutaj ostatnio byłem do wody, wszedł, wyszedł tam, później znowu do wody i nie chciał w ogóle z wody wyjść i w końcu usnął, bo no niestety tak wyszło. Myślę, że z tym będzie trochę łatwiej. Nie wejdziesz, nie wejdziesz. Stań sobie w... O! Stań sobie w jednym pewnym miejscu. To, że bije mi wywerna, to się nic nie stało, bo wywerna zawsze się odleczy czy coś. A mało H P nie ma, więc będzie miał gdzieś ponad setny po oswojeniu, więc no nawet gites będzie. I z tego, co widziałem na poprzednim, to powinny wystarczyć z dwie, z dwa prime meaty powinny wystarczyć i tyle. Okej, dobra. Musimy tu go zatrzymać na skalę. I się powtarza niestety.
O! Jest! Nareszcie. O! Dobrze, zabijemy sobie szybko paracera jakiegoś. Oj, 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 lagi. Chociaż nie no, Titanoboa bardzo dużo daje. O, jest. Jego najłatwiej zabić, a daje dużo. Znaczy, nie to, że dużo, po prostu. No zobaczcie w sumie sobie. dwanaście prima. Nie wiem, po co mapę odwaliłem, tak szczerze, ale okej. No i elegancko. Powinno tu być sześćdziesiąt coś procent z tego co kojarzę, ale nie wiem, teraz yy, jeszcze piętnaście procent. Dobra, to ja się zajmę siodłem może. Odblokowane jest, no. Zajmę się siodłem od razu i obsydianem i tak dalej, a on się oswaja na spokojnie. To sobie weźmiemy. Tutaj nie, keratyna to niepotrzebna aż tak, ale to to tam niepotrzebne będzie. Mam wagę, mam wagę, to sobie zabiorę jeszcze to. I skórę, bo często brakuje. No i dobrze. Nie tu. To tu. To tu. O, i zabiłem chyba dwa raptory. Nie wiem, czy to będzie na odcinku. Pewnie nie, więc jak coś to zabiłem dwa alfa raptory i w sumie wyleciały tylko takie rzeczy jak łuk przykładowo. A łuk, no to wiadomo. Potrzebny nie będzie, więc wywaliłem. O, dobrze, mogę. Tutaj były chyba trofea bardziej. Tak, tutaj.
Takie duperele ogólnie tu były. Cztery raptory już zabiłem. No w sumie wynik jest niezły. O! Nie, bo tu robiłem ostatnio, tak, stąd już wziąłem tutaj, wyrzuciłem. Znaczy nie wyrzuciłem. Zrobię sobie z, z tego strzały, to już będą na później. Tylko gdzie jest? Tu jest siodło. I to sobie przy okazji zostawiłem, bo będzie chyba dobrze. Także my sobie idziemy po tygrysa. O, i przy okazji, jeśli jeszcze jest, to o, mogę wam pokazać tego <laughs> poprzedniego, tylko gdzie on był? On był gdzieś tutaj. Zaliczył sobie zgona. To on tak chyba <laughs> usnął mi tutaj na środku. I taki sam level był. Nie smuteczek, bo zaoszczędziłbym sobie czasu. Ale no niech będzie. <clears throat> Czy już wstał, czy już jest oswojony? Chyba nie. No jeszcze nie. Za, za niedługo... A nie, jest! Ja myślałem, że on leży. No to elegancko. Mamy tygrysa. Ogólnie, jakie on ma statystyki? tysiąc zdrowia. Zdrowie jest, no gites. Waga przydałaby się troszkę większa, ale nie ma co ubolewać, bo <laughs> pterki to dopiero z wagą mają. Coś sobie załatwić musimy, tylko nie wiem, Moszopsa, Moszopsa. siedemdziesiąt osiem. Jak się go wyekspi, to będzie miał większy damage, więc i tak w sumie to nie jest jakiś duży poziom, więc nie ma co. Nie ma, nie ma ryku żadnego. Trzy poziomy.
I to w damage'a. Pyk. No. Mamy sobie tygrysa. Za niedługo będziemy już szli po artefakty powoli, bo wystarczy jeszcze wtedy Megaterium oswoić i będzie załatwione. O, nazwiemy go Shira. Chyba tak się pisało. To mamy sobie tygryska. A ja zapraszam do zostawienia subskrypcji, jeśli jeszcze nie zasubskrybowałeś bądź nie, sub-, nie zasubskrybowałeś tego kanału, zostawienia lajka, komentarza dla zasięgu i jeśli się podoba, to zostańcie na dłużej, bo myślę, że warto, zależy dla kogo i siemka.